No.
A po co mu prawnik?
Nie wiem.
Prawnik czy notariusz, bo to jest różnica.
Nie mam pojęcia, on mi mówi, że prawnik.
Notariusz jak już.
No.
Nie mam pojęcia. Dziena Azduz ze skinki, pozdro z darmowej skrzynki do takiego profitu.
Bo właśnie tak to jest.
Co żeś wygrał?
O, koskę muszę sprzedać, właśnie. Muszę sobie dzisiaj wrócić do domu jak kosę.
Brata?
O kuźwa, chłop za...
<laughs> No mówię brata.
Chłop kosa za sto osiemdziesiąt, rękawiczki za stówę i za sześćdziesiąt osiem cen. Polecam. Case hack z kodem Azduz, darmowe skrzynki macie. Ty tacha też kurwa, żeś dychę wpłacił chyba?
No.
I za, i za ile ty wy, wyciągnąłeś broń?
Przekręciłem do, do pięciu dolków, potem wygrałem jedenaście coś, otworzyłem skrzynkę za jedenaście dolków i trafiłem kosę za dwieście osiemdziesiąt sześć.
Jebane.
Kurwa, to że mnie telepie, to jeszcze to łatwo telepie.
Weź nie machaj to nogo, bo Ruben, Rubenowi spada z łyżki.
Bo ja, bo ja, bo ja mam problemy, kurwa.
Gdybyś mógł się cofnąć przed majówkę, to co byś zmienił? Wziąłbym aktora do swojego auta.
<laughs> Mina Selbiego.
<laughs>
Ja, raczej za autem by biegł, kurwa, wtedy.
Azor, kupisz mi żurek? Tak, kupię ci. Jak te, przyjedź, przyjedź, to ci kupię, nie?
Nie, naprawdę mówię, jak mamy jechać jeszcze raz taką ekipą na wyjazd, to aktor jest zamknięty, albo kola na noc zamykamy w pokoju, zdaję mu stream, niech streamuje sami na, kurde, na, na, za kluczem, nie będziemy go trzymać pod kluczem, bo to...
Mam do ciebie prośbę, dasz mi na D C możliwość wchodzenia na kanał Piłka Nożna, a złożyłeś się Kerel na piłkę nożną?
Do Krzycha się musicie...
Do Krzycha Angluetyc, jeżeli ktoś chce oglądać piłkę nożną, chłopaki, to jest zrzuta tam chyba po pięć złotych na Kanal Plusu Krzycha i wtedy możecie oglądać sobie mecze wszyscy razem.
Do Krzycha, no. Do, do Krzycha Ungulata na Discordzie na, na, na Discordzie mu napiszcie na pewno.
Więc na Discordzie do Krzycha się zgłaszajcie.
Albo go oznaczcie po prostu.
No popierdoli mnie zaraz, kurwa.
Nie przeklinam.
Mnie też.
Kurwa tacha, co ty się tak telepiesz? Zombie musiał pracować dla rządu, że taki ludzi chce zamykać.
A o co chodziło z rządem w ogóle? Bo ja nie, nie, nie rozumiem,
Nie wiem, ktoś powiedział, ty
Nie, ale to...
skąd się to wzięło?
pracujesz dla rządu? Nie wiem, czy ty coś powiedziałeś, czy oni tak powiedzieli, też nie mam pojęcia właśnie.
Skąd się to wzięło? Nie. Skąd się to wzięło? Ja sobie dla beki żartowałem, że do F B I chodzę i do, do NASA, ale to człowieku jakiś, to ja jakimś babą wkręcałem kiedyś.
Daj, tak mówiłeś?
No to jakimś babą wkręcałem kiedyś, jak, jak się nawaliłem na mieście i one się pytają, gdzie pracuję, to i mówiłem, że rakiety montuję dla NASA, czy coś tam i ona
A, to to wiem, to wiem, to wiem, tak. Na strumyku za darmo, ale gorsza jakość jest.
A, to ja byłem wtedy.
A my mamy Full H D.
<laughs> I one stały i się zastanawiałem, o co ci chodzi z kim one rozmawiają w ogóle.
I się nie zacina. Nie robię żadnej azdusówki, chłopie, ja, ja wody samemu nie umiem robić.
A one mocne były te baby wtedy.
Rozpad ekipy.
Odpalam blanta, od... Jezu, w ogóle wczoraj...
Dzisiaj to bardziej rozkład ekipy.
W ogóle zombie, jak wygada...
Słuchajcie, wczoraj, do dzisiaj mi to nie wyszło, całą noc mi się w głowie leciało o Grzegorz Braun, bo zombie puszczał to przy ten, przy ognisku.
W ogóle zombie ty nie wiesz, Kodas wie.
Całą noc.
Ale jak wy poszliście gadać sobie z Kodasem prywatnie, <laughs> to my z Rubenem z kamerą staliśmy i was nagrywaliśmy.
To się nie było takiego słychać.
Ja najbardziej się śmiałem, jak my siedzieliśmy przy ognisku i czekaliśmy, a wy skończycie gadać i nagle słyszę od Kodasa przestań.
Dlatego Kodas... Kodas, Kodas wiedział cały czas, że go nagrywamy, dlatego z siebie cały czas się śmiał, że ten, że to niby poważna
Ja bym to usłyszał.
To za
rozmowa miała być.
O.
restauracja? Jakaś przydrożna.
No miałeś poważnie, kurwa, bo jakby naprawdę się teraz zachował tam, jakby tam się zachował tak, to naprawdę...
Widzieliśmy kapsel, że aktor o trzynastej odpala. Grzegorz Braun, Grzegorz Braun. Co dzisiaj jeszcze jedziecie? Do Grzegorza Brauna na Ostrołękę, jak masz jego baner na balkonie?
A zbijesz pionę z Kodasem?
Ej, dzisiaj Grzegorz Braun w Ostrołęce ponoć.
Jak wyjeżdżał, jak wyjeżdżał, nie. Ja no też się do niego nie odzywałem.
O której?
Bez kitu, Kodas też się nie pożegnał.
Wygrałem kolejne trzysta złotych z kodem A Z na Fortunie?
Ej no.
Pozdro, pozdro pieniu.
Nie podał ręki.
Kto?
Koda.
Kodas? Ze mną się przeżegnał. A, bo on miał, spalo- bo on miał spaloną rękę.
Ze, ze mną też nie poszedł. A, tak. Nie, nie pożegnał, pożegnał się, no.
Rękę miał sparzoną.
Tak, tak, tak.
Policja na drogach trzeźwość? Stary, ja nie piłem od wczoraj od yy, północy.
Słuchaj, zombie też miał spaloną rękę i z meduską lewą ręką się przywitał.
To jest odwrócone, człowieku.
A, odwrócone.
Nie.
Siema Pawełek. O czternastej będzie Grzegorz Braun? No to nie zdążymy.
Zajebisty ten żurek. No.
My, my jedzie tak, zjemy, idziemy oddać domek jeszcze z
No,
A ty ja widziałeś,
babeczką
żurek the best.
widziałeś spot wyborczy Grzegorza Brauna?
się pokłócić. Co?
Wrzucił wczoraj spot wyborczy Grzegorz Braun, jest mega mocny, pokazałem Szelbiemu.
Nie. Nie widziałem, no ja nic w internecie nie widziałem, no przecież ja cały czas na tym streamie siedziałem. Nic kompletnie. Wczoraj tylko przez chwilę...
Zamówiłeś zupę?
Nie. Wczoraj tylko przez chwilę TikToki z Shelbym prześledziliśmy, bo wszystkie TikToki były z naszego wyjazdu.
A.
No.
Ja nawet nie chcę wiedzieć, ile mu zapłacić muszę za te TikToki.
No patrz, jest normalnie człowieku, to jest spot wyborczy, aż go pobrałem sobie. Brauna.
Więcej za TikToki zapłacisz niż za wyjazd, kurwa.
Damian, a na pewno da, Damian ci na pewno pokaże, jak wrócił do domu spot wyborczy Grzegorza Brauna, żebyś to niego.
Zombie mordo, wiesz czemu Pinokio się zapalił, bo konia walił. Witek przyszedł. <laughs> A coś o analu?
To jest ten... Witek to jest ten od Anala.
Tak. Czemu nie wracacie razem, tylko Wymoczek już pojechał? Bo przestrasz, przestraszył się konfrontacji z właścicielką i uciekli po prostu. Nie posprzątali i uciekli i zostawili to dla nas.
O, to jest dobry filet.
Żebyśmy musieli skonfrontować właścicielkę. Siemanka, Żagajów i Cweli.
No weź nie cząś, no proszę cię.
Sorry.
Nie mam problemu. Dla mnie.
Najpierw dla kolegi. To tylko dla kolegi chyba dla
Z surówkami? A, to dla mnie tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Dwa filety z mizerią.
To dla mnie?
Proszę bardzo.
I dla mnie.
Ło, arbuza dostałem.
<laughs> No, ale event.
Dziękuję.
Arbuz.
Zabiorę te puste.
Okej.
Ja jeszcze te placki wziąłem na deser.
Jest to chłopie, góra. No jem, czekaj, kurczę.
Nie no, ale za arbuza to zostawiam dzisiaj ocenkę pięć gwiazdek tutaj.
Ja szczerze, gorszej, gorszej restauracji
No kurwa, ja też mam.
Azduz się pytaj, ale co?
niż restauracji nad tym wodą to wtedy to nie ma, nie, nie ma gorszej.
Bo Jimmy czy ktoś tam musiał już przyznać Warszawie. No tak, Jimmy musiał o piętnastej i dlatego oni tak wcześnie pojechali.
To ja strzelbim, ja to strzelbim dwie godziny czekaliśmy na jedzenie jakiekolwiek.
Kurde, ale ja kocham arbuza, szkoda, że tak mało dali.
No dobra.
Tak, lubisz?
Ja
Azduz to...
Nie uwielbiam arbuza.
lubię takiego z lodówy, o człowiek.
Myślisz, że kaucja się zwróci cała?
No.
Myślę, że tak. Myślę, że całość kaucji zostanie zwrócona.
Ja widziałem, że ludzie mrożą arbuza, bo chude zrywają i mrożą arbuza tak z arbuzami.
Bo wysprzątaliśmy domek, wszystko ogarnęliśmy. Nic nie zostało zniszczone tak naprawdę. Więc wydaje mi się, że kaucja powinna być cała zwrócona.
Gołębiczki w sosie kuskowym.
Dla mnie. Dziękuję.
Proszę bardzo, smacznego.
Nie no, jak nic nie zostało zniszczone. Ekipa została zniszczona.
Co?
Co tak mało, kurwa, tego mięsa? Ty, no co to jest? Ja za pięćdziesiąt złotych zapłaciłem.
Ty gadałeś a propos tego węża. Gadałeś a propos tego węża wczoraj.
Ale arbuza dostałeś.
Co?
Ugadałeś a propos tego węża wczoraj.
Tylko kurwa węża.
No tego z tą wodą, co się odjebała.
To są trzy takie kotleciki, za co ja pięćdziesiąt złotych zapłaciłem?
Tak.
Ile to jest gram?
No ja go tam skręciłem.
No ja wiem, ja wiem, ale...
Nie wiem, to przystawka? Przecież to jest więcej ziemniaków i surówki niż mięsa. I przystawkę, kurwa, dostałem chyba.
Ty większe placki dostałeś, ty większe placki dostałeś niż cały ten talerz.
No, no.
No, wczoraj była rozmowa o plackach z tamtą
<laughs> Ale skam. Zobacz tą polędwiczkę, że to jest jeszcze połowa tego. Ale skam.
Mmm. Dlatego to się nazywa polędwiczka, a nie polędwica.
Dobre, dobre. Ty może ten zestaw dla dzieci wziąłeś.
Ja może uznaj, uznaj, że to pół porcji chciałeś.
No?
Albo skity, może oni uznali, że to chcesz pół porcji. Jak ja...
Nie, ziemniaków normal, normalna porcja.
Ha, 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 no.
Po prostu zobaczyli, że jest mały i stwierdzili, że nie trzeba mu dużo.
A, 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 a,
A, to zostaw.
Uczlany.
A zrobi loda.
a.
<laughs>
pięćdziesiąt złotych.
Ile?
O!
Dziękujemy.
Źryj i zamknij mordę, biedaku jebany.
O! O, zapada.
Dzięki, zaraz drugie zamawiam polędwiczki, dziękuję bardzo. Już się nie odzywam. Padać zaczęło.
Minus pięćdziesiąt beka.
Nie, jeszcze powinieneś powiedzieć, że a muszę podatek od tego odliczyć i w ogóle i mi się nie, nie zwróci, nie?
No. Nawet za pięć złotych jestem wdzięczny.
No to bardzo.
A powinno być w menu napisane, ile to gram.
I było chyba.
Było, no.
Zaraz wyciągam wagę i ważymy.
Ja, ja za nuggetsy dwadzieścia sześć złotych miałem. A miałem pięć dych.
O, te nuggetsy też wyglądają słabo, to te nuggetsy nie wyglądają nawet.
Dzięki Krzysiek za smacznego.
No, dzięki za smacznego.
No a ta rybka zajebista. W sensie tam ten kurczak. Bo już nie myślę, co ja mówię.
Kurwa.
Bab...
Okna pozamykane?
Babeczka powie zaraz tak. No, wpada deszcz, ja nie jadę, poczekajcie.
Nie, nie chce mi się jechać. Już jest późno. Smacznego Azduz, reszta nie.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.
Pierdol się.
Zamknąłeś czasem z terminkiem?
Co?
No wczoraj podarłeś mordę. Przecież, nie pamiętasz?
Nie, chodzi, czy teraz się otwierałeś albo.
Hmm.
Bo coś gadałeś, że serwis nie działał, to myślałem, że otwierałeś.
Ale piekarnikowe te kiełbasy były zarąbiste akurat. Szczerze, na tym grillu. I karkóweczki też. Sasza taką robotę odwalił.
O, Sasza, kurde.
A w ogóle Franek zapłacił Saszy, czy mu to za free wysłał?
Nie, no mówił, że za darmo.
No kurwa.
Nie, na początku tak. Ogarnąłem dwadzieścia kilo mięsa.
No, dojebane, dojebane. Jeszcze tyle miecha wysłał dla nas, że, że zostało.
No bo już ile zaoszczędzone.
No. Czemu zombie tak dziwnie trzyma widelec?
Nie wiem. Tak się byłeś to upośledzony.
On tak się nauczył. Poproś zombiego, żeby opowiedział jakiś żart, bo chce się pośmiać. Ja ci opowiem.
Napię... A to żart o, o napięciu?
Czekaj, co?
Na pięć napadło dziesięciu.
Widelec w lewej ręce trzymacie? O kurwa, pojebane.
No
A ty jak? No bo tak
Ja
co, jak?
się trzyma.
w prawej.
Nie, jak kroisz, to w lewej
Nie.
No.
widelec.
Prawa.
W lewej widelec i prawym kroisz.
Nie.
Ja miałem żart opowiedzieć.
Ciekawe, a ty jesteś lewo czy praworęczny?
Prawo.
Wiecie co mówi yy, ryba do człowieka?
Nie.
Ból, ból, ból.
Kurwa, ile razy jeszcze to usłyszę.
<laughs> Nie, to inaczej było, zjebałem żart.
To to przestań powiedzieć.
Przepraszam.
Nienawidzę was.
A piszą K W, czyli się śmieją.
Skoro ludzie <clears throat> czują ból, to ryby czują ból, ból, ból.
Ja widzę, że jak ty słyszysz ten zawsze coś sobie wewnętrznie gotuje.
Ja?
To.
Nie, już mam wyjebane.
Przestań! <laughs>
Wiesz co mówi zombie do Luto? Hał, hał, hał.
Ja pierdolę.
Kerel, ale ty kurwa się podgryzasz.
<laughs>
Nie no, już mam nową panią, no to jest pominięte.
O.
A będzie na, będzie na streamku? Po ten, pokazywana?
Nie.
Ej, właśnie, wpadłem na pomysł.
Jakieś fotki czy coś?
Skoro zombie powiedział, że ma nową panią wczoraj, czy tam przedwczoraj.
Unboxing.
Teraz powiedział.
I dzisiaj to potwierdzam, tak, ale wcześniej też mówił. To zamiast Luto, stream z nową panią. Po prostu, i ona będzie robiła dla niego tego.
O.
Rozpytałem, czy będzie na streamie pokazywana.
Nie będzie żadnego streama.
Trochę mi żal zombiego, przez całe życie go wyzywają i się śmieją sobie. No.
Kształtujemy psychę dla zombiego.
A co fryzjer ma w lodówce?
Ja powiem sobie, idzie, idzie przywyknąć.
Nożyczki. <clears throat> Nie, go, golarkę. Tak?
Jak się nazywa człowiek mit?
Mi to ma.
<laughs> To ma.
A co fryzjer ma w lodówce? Co ma fryzjer w lodówce?
No golarkę jakąś.
A, maszynkę.
Mm.
Co? A.
E, trzyna, trzynasta.
Czas na wódę.
Dobra, no.
Akt, nie, wyjaśnienie aktora.
Trzeba sta- statement.
No.
Statement.
O właśnie.
Niedobre to mięso, tak szczerze.
Wywal go.
A weź włącz tego.
Źle, źle przyrządzone.
Weź, weź, weź aktora.
No już.
Ciekawy ten temat.
Suche strasznie.
Naprawdę za, moje zajebiste.
No jest źle przyrządzone.
Ciekawe, czy aktor coś o Azdusie powie.
Na pewno o wszystkich powie.
O, podpalę.
Oszukał. Nie ma.
Byś lepsze zrobił, no?
Teraz pytanie. On na Kicku czy na Twitchu? Na Twitchu.
No szczerze niepotrzebnie brałem te placki, bo to, bo to taką porcję zjadłem tego.
No na kilku.
A bo ty jeszcze placki masz.
No.
Jest.
Ty placki jeszcze wziąłeś?
Jo.
Wziąłeś zupę, placki i te?
No myślałem... Nie, zupy nie wziąłem.
O.
Tylko, tylko te placki. Ja myślałem, że to będzie mniejsza porcja, to jest
Jest stream?
Oho.
wielka porcja.
O, odpalił.
Dajcie znać, co tam aktor mówi, bo nie wiem, czy nam internetu starczy. Pieś rosół skurwielu piłem.
W on the chat.
W on the chat.
Ej, czekaj.
Oj.
Bo świniaku.
Ziewnąłem, sorry.
Jakiego czat wygląda?
Czekaj, ja wyłączę tego.
Cześć Cfelu, ale Cfel wypierdol. <laughs> Jebać cię, jebać cię ty kurwo.
Ale zapierdala ten czat aktora.
Jo, jo.
No.
Kiedy na stream zobaczymy.
Wypierdalaj, wypierdalaj.
Cicho.
Jo
Cicho, cicho, cicho.
O, cio.
pierdol.
No nasza wina klasycznie.
Mhm.
Kamerę, on koszulę założył.
Zombie, napisz o powerbanka.
No już pierdalaj z tym powerbankiem. Nie mam.
Widzowie, napiszcie aktorowi, żeby powerbanka mu oddał.
Nie, zostaw to kurwa, zostaw to już. Zostaw już, zostaw już ten temat. Zostawcie już ten temat, nie ruszajcie tego, bo ja mam tego dosyć.
Milan, gdzie Milan? Milan już nie. Gdzie Milan?
Ej, on, on, on gada jakby z kartki czytał.
Chyba że serio on czyta, kurwa, mam napisane tam gdzieś.
O.
Aha. Mam u niego bana emoji kraju. <laughs>
Aha.
O.
No tobie się dostanie.
Czemu podkręcałeś aktora?
Czemu pijesz aktora i go podkręcałeś?
No, czemu upiłeś aktora? Który nie był u nas w samochodzie.
Ej, ej, akurat od aktora jebało. To jest prawda.
No, doktora jebało chuj.
Co, już cały statement?
Nie wiem. On pewnie zapomniał, co chciał powiedzieć. To nic.
O.
Opa! To jest twój?
Ten? Pokaż.
Mówisz o jego powerbank.
Ale, ale ja, ja mam innego. Ja mam Redmiaka, a to nie jest jego power. Pokaż, pokaż ten powerbank.
On pokazywał tego, tego dużego jak Kuby.
Ale to nie jest ten.
Nie
Ale to nie jest ten.
Nie, ja mam dwa.
zginął ci taki?
Ale to nie jest ten, co mi zniknął. Ja miałem, miałem tam tego szarnaka.
Ale on innego pakował.
On, on innego zabrał.
On, on dużo mniejszego miał, bo on go spakował do kieszeni w kurtce.
No, no. No tak.
A ten by mu do kieszeni w kurtce nie, nie wszedł, więc
To był inny powerbank. To był inny powerbank.
Piwko za wasze zdrowie, pozdro piekarnikowy.
tak.
Czekaj, to w końcu...
To nie ten powerbank.
Czekaj, to w końcu on ma twojego powerbanka, czy nie?
No no, na pewno, skoro pokazał...
Myślę to.
O, zombie.
On takiego pakował. Kodas zajebał zombiego. Powerbanka? Ale jebiemy go, ale nie jebcie go, tylko normalne wiadomości piszcie. On innego powerbanka pokazuje teraz?
A to czy już?
No innego pokazuję niż tego co schował, no mówię, no ale to już chuj w to.
O, Dony.
A to już koniec segmentu chyba.
Nie no jak koniec, czemu? Przecież aktor na pewno będzie w Warszawie, co ty nie chcesz powerbanka odzyskać?
No myśli...
Stary, chuju tam pójdę sobie kupię nowego, jak jest taki na tyle kurwa zmedalonym człowiekiem, że nie muszę tego przyznać, to mam to w chuj za sto złotych, kurwa.
No to...
Ale to może on nie wie, że ma twoje, on może myśli, że to twój jego.
Jak nie odbierzesz... Jak nie odbierzesz własnej, własnej rzeczy, to będziesz jeszcze większym cwelem niż on. Że nie potrafisz... Że...
Ale po chuj mam się z nim kłócić.
No nie kłócić.
Tak, ja mam, ja mam do Starlinka powerbanki.
Nie chcę się z nim już tego więcej spotykać, kurwa, człowieku.
Nie kłócić. Mówisz mu, że macie oddać tyle, no.
Zachajesz czy modlisz?
Zastanawiam się.
Na co?
Nad sensem życia.
I jak jest?
Nie ma żadnego.
Szaj. To jest kurwa głupi, ja pierdolę.
Fajne żarty.
No o czym on teraz mówi? O tym, że mówił mamie, że go Fran kupił?
Mhm.
Czyli w chuj śmieszny żart, to jest to ma ruchasz laska, ale kurwa żartowałem i ja pierdolę.
Aktor wybił się na tej dramie gdzieś tam widzów? No oczywiście tak, dramy tworzą ludzi.
Masz siódemkę widzów teraz?
Teraz jak ktoś nie lubi Frania, to będzie u aktora siedział.
pięćdziesiąt sześć.
A, no tak.
No akurat racja. Ale to się krótkotrwałe, dobrze, że nie był wczoraj to będzie, że...
Słucham?
Wiesz, to będzie pewnie krótkotrwałe, nie?
Hmm.
Oby.
Dostałem muta, co pisałeś?
No, pojadłem, o gościu.
Ty, czyli co? Czyli oficjalny statement, że... Yy, że się nie przeprosili z Frankiem, dalej się nie lubią. Zombie powerbanka nie odzyska, bo nie chce.
A ja sobie chyba na wynos zapakuję w samochodzie, będę jadł.
Nie zapomnieli o tych plackach, czy nie? Nie.
No, no czekają aż wiesz.
No i tyle.
Tak, tak zrobię.
Ty, ale zimno się zaczęło robić. Skąd wiadomo, że ma powerbanka zombiego, bo ktoś tak powiedział, każdy tylko spekuluje. Nie, zombie rozpoznał swojego powerbanka na klipie, gdzie jest nagrane, jak aktor go bierze i chowa za ten, za pazuchę.
Na klipie, no. I potem jest potem takie zdjęcia. Bo jest inny powerbank, no.
I potem chyba on z tym powerbankiem jeszcze siedział przy stoliku. A zombie tego powerbanka nie ma.
No to poszedł...
To papierosa sztuki tam siedzi.
Ja potem poszedł, do nie, to Stacha do toalety poszedł.
Mm, po pudełko.
No wynos zapakować. U was też pada, bo u mnie w Działkowie pada. No, lało przed chwilą przestało.
Aha.
O!
Ha, ha. Może te dzieciaki mu ukradły powerbanka. Dobra, zostaw już, zostawcie już ten temat tego powerbanka, naprawdę.
Ej, tego się nie da oglądać, szczerze mówiąc, ani słuchać.
Dobra.
Czyli co, ostatecznie zombiego powerbanka też nie ma.
Co ten zombie nie je?
Mhm.
Powerbanka, pomówienia to są.